Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, moi kochani. Chodźcie, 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 Ania błogosławi. Witam Was, kochani, witam Was bardzo serdecznie, z uśmiechem i z pogodą ducha. Chodź, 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 Ania błogosławi. Mamy wtorek, szóstego grudnia, kochani. Dzień nieubłagalnie się, wiecie, zaczyna i kończy i przychodzę tutaj do Was ponownie. Stawiam się, pytam siebie, po co to robisz, po co to robisz? Ale odpowiedź jest, rób to, co robisz. Przychodzę tutaj, kochani, żeby głosić miłość, żeby głosić Boga, żeby mówić o Bogu, żeby mówić o boskiej miłości, o boskiej mocy, o boskim świetle, świat, świetle. Kochani, już parę jestem tygodni, trzeci tydzień się zaczął, więc już mi idzie coraz to lepiej. Jak się macie, jak się czujecie, jaką macie energię, jak wstaliście dzisiaj? Czy chciało się wam wstać? Ja wam powiem, że ja się budzę już sama, piąta trzydzieści, przed budzikiem się budzę, znaczy się sama. Ja wiem, że nie sama, tylko z pomocą Bożej miłości. Kolejny dzień mi dany jest w prezencie, a ja go przyjmuję, przyjmuję go z otwartymi ramionami. Jak się czujesz? Witam Facebook, witam YouTube. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Good morning. Good morning everyone. Dzień dobry wszystkim. Cześć, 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 chodźcie. Ja mam cudowną energię, kochani. E, już poćwiczyłam. Wprowadziłam moje ciało w ruch. Troszkę ostatnio mam lekki katar, yy, kaszel, wiecie, takie dolegliwości grypowe, ale nie poddaję się, modlę się i oddaję to Bogu.
Mam nadzieję, że się masz dobrze, mam nadzieję, że czujesz się jak dziecko Boga się czuje, jak dziecko Króla, Królów Wszechświatów. Kochani, już kolejny dzień dzisiaj będzie, co czytam list od Boga. Ten list od Boga wyrył się w moim sercu paręnaście lat temu. Parę linijek, a ja y, tym razem znalazłam długi, długi list i czytam go po parę wersetów codziennie. Więc kochani, żeby nie było przeciągania, ja go przeczytam na początku. Yy. Posłuchaj, posłuchaj, co Bóg mówi do ciebie. I ten list jest yy, powyciągany, wers- powyciągane wersety z Biblii, więc tu nie ma nic innego jak wszystko z Biblii. Moje dziecko, możesz mnie nie znać, ale ja wiem o tobie wszystko. Wiem, kiedy siedzisz i kiedy wstajesz, znam wszystkie twoje drogi. Nawet wszystkie włosy na twojej głowie są policzone, ponieważ zostałeś stworzony na mój obraz. We mnie żyjesz, poruszasz się i jesteś, bo jesteś moim potomstwem. Znałem cię, zanim zostałeś poczęty. Wybrałem ciebie, gdy planowałem stworzenie. Nie byłeś pomyłką. Wszystkie twoje dni są zapisane w mojej księdze. Określiłem dokładny czas twojego urodzenia i miejsce zamieszkania. Jesteś cudownie stworzony. Ukształtowałem cię w łonie twojej matki i byłem pomocny w dniu twoich narodzin. Jestem fałszywie przedstawiony przez tych, którzy mnie nie znają. Nie jestem odległy i gniewny, jestem pełnią miłości. I całym sercem pragnę Cię tą miłością obdarzyć. Po prostu, dlatego, że jesteś moim dzieckiem, a ja Twoim ojcem.
Daję ci więcej niż twój ziemski ojciec mógłby ci zapewnić, bo jestem ojcem doskonałym. Wszelkie dobro, jakie otrzymujesz, pochodzi z mojej ręki. Zaopatruję cię i zaspokajam wszystkie twoje potrzeby. Moim planem jest dać ci dobrą przeszłość, ponieważ kocham cię miłością wieczną i nieskończoną. Moich myśli o tobie jest więcej niż ziaren piasku na brzegu morza. I cieszę się tobą, śpiewając z radości. Nigdy nie przestanę czynić ci dobra, gdyż jesteś moją drogocenną wskazówką, o, własnością, przepraszam. Z całego serca, z całej duszy chcę, byś mieszkał bezpiecznie i pokazać ci rzeczy wielkie i wspaniałe. Jeśli będziesz mnie szukał z całego serca, znajdziesz mnie. Rozkoszuj się mną, a dam ci to, czego pragnę, czego pragnie twoje serce, bo to ja daję ci takie pragnienie. Jestem w stanie dać ci o wiele więcej, niż możesz sobie wyobrazić. To wejdzie, to we mnie znajdziesz największe wsparcie i zachętę. Jestem też Ojcem, który pociesza cię we wszystkich twoich smutkach. Kiedy jesteś załamany, jestem blisko ciebie. Tak jak pasterz niosący owieczkę, trzymam cię blisko mojego serca. Pewnego dnia otrę wszystkie łzy twoich oczu i uwolnię od wszelkiego bólu, który znosiłeś na ziemi. Zostawię jeszcze, kochani, na jutro parę linijek. Wiecie, ja bym, ja bym ten list się nauczyła na pamięć niedługo, jakbym tak czytała codziennie. Kochani, dajcie znać, czy wam się podoba ten list, czy słyszeliście taki list już od Boga do, do ciebie. Moje dziecko, moje dziecko, nie byłeś pomyłką. Boże, jak ja to usłyszałam, ja mówię, jak to? Przecież ja byłam niechciana. Nikt mi tego nie powiedział, ale ja sobie tak sama wmówiłam.
Po zachow- po zachowaniu rodziców wywnioskowałam, że jestem niechciana, że byłam pomyłką. Dla Boga nie ma pomyłek. Bóg się nie myli. Bóg nie mruga. Bóg nie śpi. Kochani, jak wiecie, jestem nieprzygotowana na, yy, na transmisję, na live'y. Co wypływa ze mnie, to mówię. Um, proszę Boga o otwarty umysł, o oczyszczenie umysłu, żeby przemawiał przeze mnie, żeby wkładał słowa w moje usta i mówił przeze mnie. Muzyka piękna, anielska. Uwielbiam taką muzykę. Czuję się tak, jakbym mogła chodzić po chmurach przy takiej muzyce. Może, kochani, pomówmy ponownie o strachu. Jak strach ma pew- y, y, duże oczy? Jak strach potrafi mieć duże oczy? Kiedyś, y, dwa dni temu, ktoś tam podesłał mi filmik i na tym filmiku było, że był pokaz samolotów i jeden z samolotów y, uderzył w samolot pasażerski. W jednej sekundzie samolot spadł i wybuchł. I wiecie, tak mnie to przeraziło, tak mnie to oglądnęłam parę razy, tak się wystraszyłam. I powiem wam, że normalnie ten obraz miałam w głowie przez, przez parę dni, dwa czy trzy dni temu. Przez parę dni ten obraz miałam w głowie i no pierwsze myśli są takie, nie mam wpływu na to, tak, co się stanie. Nie mam wpływu, a po drugie mówię, Boże, przecież ja niedługo jadę znowu samolotem, ale <laughs> Czy to możliwe, żeby, żeby tak no jakoś się wystraszyć tego, że, że, żeby aż myśleć, żeby nie jechać? No nie, no raczej to jest wszystko w rękach Boga i tak miało być wtedy. I modliłam się o to, żeby wziął mi to Bóg ten strach, żeby zabrał ode mnie, żeby ten obraz był już no, wymazany z mojej podświadomości, tak? Bo to wszystko podświadomość rejestruje. Ale no właśnie, czym my się karmimy, czym, no, co oglądamy i, i wysyłamy drugiemu, nie wiedząc o tym, że wysyłamy strach, lęk do drugiego człowieka, żeby go może, może nie wystraszyć nieświadomie, ale nie wiemy, co po drugiej stronie, jak ta druga osoba zareaguje na, na właśnie na takie y, wydarzenia. Takie wydarzenia, kochani, były i będą i jak najmniej oglądam takich, y, takie, takich sytuacji, żeby właśnie sobie, wiecie, nie, y, nie zaśmiecać umysłu, tak? To wszystko jest niekontrolowane przez ludzi. Tak samo jak pogoda. Ja mam tylko zrobić plan, kupić bilet i czekać na dzień, w którym to się ma wydarzyć. A co będzie, to już zależy od Boga. No i tak sobie pomyślałam, że strach ma bardzo słabą wibrację. Już wam powiem, już wam powiem. Strach wiruje, wibruje na skali sto, sto, odwaga dwieście, więc zamień, kochanie, jeżeli się boisz czegokolwiek, zamień strach na odwagę, pomódl się. No i też nie ukrywam, modliłam się o pogodę ducha, o odwagę się modliłam. To jest modlitwa z mojej wspólnoty, która robi cuda. Jest krótka modlitwa, ja wybieram często dłuższą wersję, która mówi: e, pomóż mi żyć dniem, który trwa i cieszyć się z chwili, która jest tutaj, tu i teraz. Kochani, jeżeli chcesz, znajdź sobie modlitwę o pogodę ducha i módl się normalnie, się módl, powtarzając jak mantrę. Jest bardzo y, Łatwa do zapamiętania. Ja się modliłam wiele razy tą modlitwą na różańcu, bo nikt mi nie powie, że ja muszę tylko do... Chociaż uwielbiam odmawiać różaniec, ale nikt mi nie powie, że ja na różańcu tylko muszę się do Maryi, do Matki naszej modlić, więc modlę się też na różańcu o pogodę ducha. I kochani, e, przejdę od razu do czytanki. E, tak dzisiaj w ogóle to jest Mikołajkowo. Dzisiaj jest Mikołaja. E, ja już wyrosłam z Mikołajków, wyrosłam, moje dzieci też, już e, jakoś mnie to szczególnie nie bawi. E, wolę na takie właśnie iść, e, w jakieś organizacje, e, gdzie pomagają na jakieś, wiecie, hospicjum, czy dla dzieci niepełnosprawnych. Wolę na takie iść i tam no, wspomagać ludzi, ludzi czy szpitale, które, no zbiórki, tak, organizują różne takie imprezy, gdzie można wspomóc sobą i można wspomóc pieniężnie i nie tylko. E, więc, kochani, przejdę do czytanki. Co Bóg mówi dzisiaj do mnie, do ciebie? Czytanka szóstego grudnia, ale wiecie co? Ja wybiorę, czekajcie, wybiorę jedną z innych czytanek, bo wczoraj zaszła mała pomyłka. Przeczytałam szóstego grudnia, bo tak myślałam, a był dopiero piąty. Dzisiaj przeczytam e, z piętnastego lipca. Tak mi się otworzyło. Nie troszcz się o jutro. No i właśnie o, to, o tym, co mówiłam. To nie sugestia, lecz polecenie. Podzieliłem czas na dni i noce, aby twoje życie składało się z krótkich odcinków możliwych do ogarnięcia. Wystarczy ci mojej łaski, ale tylko na dzisiejszy dzień. Martwiąc się o przyszłość, wkładasz troski kolejnych dni do swojego lichego plecaka. Uginasz się pod jego ciężarem, a ja przecież nigdy nie chciałem, abyś go dźwigał. Rzuć ten męczący ciężar jednym krótkim porywie zaufania.
Niespokojne myśli plączą ci się po zakamarkach umysłu, ale ufność pozwala mi natychmiast doświadczyć mojej obecności. Gdy przez ufność potwierdzisz swoją wiarę, kajdany trosk natychmiast pękają. Ufaj mi nieprzerwanie, a będziesz mógł nieustannie cieszyć się moją obecnością. Ufaj mi nieprzestań, nieprzerwanie, a będziesz mógł nieustannie cieszyć się moją obecnością. Nie troszcz się o jutro. Nauczyłam się żyć jednym dniem, nauczyłam się żyć tu i teraz. Ja wiem, że dla innych to sanduje nie, niemożliwie, jak tak można żyć. A wiecie, że można. Można. I ja dziękuję Bogu. To nie było z dnia na dzień, wiecie, to, to przychodziło miesiącami. Jak wybiegałam w przeszłość, wracałam. Pomóż mi żyć tu i teraz, tym jednym dniem i cieszyć się chwilą, która trwa. Wiecie, że na filmikach różnych można znaleźć różne e, różne negatywne, y, no, z newsów też z negatywne, negatywności, różne negatywności z newsów i złodziei i no różnych, różnych, różnych. Ale kochani, pamiętajcie o tym, że nasza podświadomość to przyciąga. Jeżeli myślimy o czymś, to, to się przyciąga. Yy, lub podobieństwa, tak? Też się przyciągają.
Na pewno miałeś już nie jeden raz tak, że myślisz o kimś i ten ktoś automatycznie dzwoni. Ja tak mam ostatnio. Przychodzi mi ktoś na myśl, ja dzwonię od razu, ale ta osoba po, po drugiej stronie mówi, no Aniu, nie uwierzysz, do... miałam w ręce telefon, a ty dzwonisz. I to jest właśnie, kochani, prawo przyciągania. Um, jeżeli przychodzi ci coś na myśl, zauważ to i puść to, bo drążenie w czymś, co nie jest twoje, no ten wypadek, wiecie, co, co, co był, co mówiłam o nim. Ja nie wiem, kiedy on był, no takie rzeczy się, się dzieją, ale mi normalnie to się tak, wiecie, ten strach mi ogarnął mnie, że, że tak by to było, nie wiem, co najmniej na drugiej wsi u mnie i, i to teraz jakby się działo. No tak u mnie to się działo teraz, bo ja to oglądałam teraz i u mnie to się w głowie działo teraz. Więc y, proszę, nie oglądajcie różnych takich y, negatywnych filmów, krótkich czy długich, horrorów, horrorów, czy nawet i różne dramatyczne, y, wiecie, jakieś y, no, nowele, bo tam też nie ma nic dobrego. Um, no bo co tam może być dobre? Jeden drugiego zdradza, jeden drugiego, wiecie, jakoś, no, nie mam słowa na to. No bynajmniej nie, nie, nie są dobre te nowele, wiecie, takie dramat, dramatyczne, nie? Drama. No jakoś dołki kopie jeden dru- pod drugim, więc kochani, y, omijajcie takie filmy, bo, bo one naprawdę się ciężko wyrywają, yy, znaczy szybko się zapisują w głowie i potem ciężko ich z głowy wymazać, usunąć. No i to chyba tyle dzisiaj, kochani. Przejdę do błogosławieństwa. Najlepsza część mojego, moje, moje, w moim tutaj nagrywaniu, więc zamknij oczy. Zamknij oczy, wyobraź sobie, że wszystkie troski, które cię trapią, zmartwienia, problemy odchodzą. Odchodzą pod krzyż Jezusa Chrystusa z mocą miłości Boga.
Czy możesz sobie wyobrazić, że ściągasz z pleców yy, plecak naładowany zgnitymi ziemniakami? Ściągnij z pleców ten ciężki plecak, śmierdzący, on już tam cuchnie. Zostaw go. Zostaw pod krzyżem, pod krzyżem Jezusa. I Boże, dziękuję Ci, dziękuję Ci, Boże, za, za kolejny live, który mogę nagrywać, który z Tobą nagrywam. Dziękuję Ci, Siło Wyższa, że jesteś, że dajesz mi natchnienie i chęć tutaj przychodzenia. Dziękuję Ci, Boże, za kolejny dar istnienia i kolejne życie, za dary i cuda, za zdrowe ciało, za łaski Ducha Świętego. Dziękuję, dziękuję za, za wszystko, co mnie otacza, za wszystkich ludzi, którzy wkroczą na moją ścieżkę dzisiejszego dnia. Dziękuję Ci za, za dzieci, za zdrową, zdrowe relacje, za wszystkich wokół mnie i w moim życiu. I błogosławię sobie siebie, błogosławię każdą moją sekundę, każdy oddech, bo mój oddech jest oddechem siły wyższej. I kochani, błogosławię Ciebie, przyjmij błogosławieństwo w imię Najwyższego, błogosławię Ciebie, błogosławię Twoją rodzinę, Twoje dzieci, Twoją, Twojego męża, żonę, partnera, partnerkę, błogosławię Twoją pracę, drogę do pracy i wszystkich wokół Ciebie. Przyjmij błogosławieństwo i zamknij oczy, jeszcze poddychamy. Weź głęboki oddech, wdychając miłość, radość, szczęście, odwagę, obfitość. Napełniaj się, napełniaj się, napełniaj się mocą boskiej miłości i wydychaj wszystko, co ci nie służy. Żal, smutek, yy, strach, lęki, yy, depresję. Wydychaj wszystko. Wszystko to, co nie służy tobie, jest um, dla ciebie trucizną. I jeszcze raz weź głęboki wdech do przepony. Robimy głęboko y, przez, y, przez nos do przepony i robimy duży brzuszek. I wydychamy wszystko, co nam nie służy. I jeszcze raz, licząc do pięciu, Wdycham miłość, radość, szczęście, odwagę, mądrość, dary Ducha Świętego i wydycham wszystko to, co mi nie służy. Oddaję w ręce Boga i niech się dzieje, niech się dzieją cuda dnia dzisiejszego. Otwórz, Boże, moje oczy, by lepiej widziały. Otwórz moje uszy, by więcej słyszały. Dziękuję Ci, że jesteś. Dziękuję Ci, że przychodzisz, że zostawiasz tutaj ślad po sobie, że byłeś, że przychodzisz, że jesteś. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się. Pa, pa.